Dzień dobry, cześć. To będzie czytanie dla osób, które mają Słońce, Księżyc, Ascendent w byku lub dla których energia byka jest ważna, jest istotna, lub dla tych z Was, którzy chcą dowiedzieć się, zobaczyć, co słychać u bliskiego Wam byka, czy jakiejkolwiek innej osoby spod znaku byka. Jest to krótki odczyt energii na drugą połowę przejścia Słońca przez znak Raka. I co będziemy badać? Będziemy badać Twoją energię, co jest w Tobie, co przyciągasz tą energią i co z tego może wyniknąć. Również zajrzymy pod spód talii i zobaczymy, co pomaga lub blokuje tę energię, co lub Twoje działanie. Tak więc za chwilę zaproszę Cię na czytanie po przetasowaniu kart. Dziękuję za subskrypcję, za łapki w górę, za komentarze. Jest mi niezmiernie miło odpowiadać na nie, czy w jakikolwiek sposób na nie reagować. Tak więc serdeczne dzięki. A zanim przejdę do czytania, poproszę Cię, byś się rozluźnił trochę. Wyraź w myślach intencję, z którą przychodzisz. Weź to, co z Tobą synchronizuje, rezonuje w tym czytaniu, a resztę odłóż, odstaw. Tak więc zapraszam Cię na czytanie. Jakaś karta była odwrócona. O, dobra, muszę się. Świat, ósemka denarów, rycerz pucharów.
Masz ziemską energię, drogi byku. Przede wszystkim coś kończysz, coś się dla ciebie kończy lub ty nosisz w sobie przekonanie, że coś dobiega końca w twoim życiu i jesteś gotowy na nowe. Karta świata to sukces. Karta świata to osiągnięcie mety. To przechodzenie do nowego i bycie gotowym do przechodzenia do nowego. To rozwiązanie wszystkiego, co było do rozwiązania. To jest też również taka energia poczucia pełni, poczucia kompletności, poczucia jedności ze sobą samym. Może długo nad czymś pracowałeś, drogi byku, i teraz ta praca dobiega końca, albo ty jesteś przekonany, że to już się kończy. I myślę, że tak jest, że napracowałeś się dużo, że dużo zdobyłeś, nauczyłeś się równoważyć w sobie różne energie, czy to będzie emocje i myśli, czy energia działania i energia tego, co budujesz albo zbudowałeś. Karta świata to wyjście poza to, co jest tobie znane. To zapowiedź tego, że zaczyna się coś nowego i ty jesteś gotowy to zacząć z tym bagażem, który zdobyłeś do tej pory. I to bardzo fajnie, bo ósemka denarów, którą przyciągasz do siebie w tym czasie, to energia dokończenia czegoś, to energia poprawienia jeszcze czegoś, dopracowania czegoś. Możesz mieć poczucie, że gdzieś jeszcze trzeba dopiąć coś na ostatni guzik i ty jesteś gotowy to zrobić. To jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że za chwilę przyjdzie do ciebie możliwość budowania czegoś, co już kiedyś zacząłeś, ale teraz będziesz mieć na to czas na przykład, albo będziesz mieć na to przestrzeń, ponieważ coś kończy się i tym więcej nie będziesz się już zajmował, nie będziesz do tego wracał, czy to będzie właśnie coś związane z twoją pracą, albo z etapem jakimś, który był dla Ciebie ważny, bo karta świata to nie jest jakaś energia taka nieistotna, ona jest bardzo istotna, ponieważ karty arkanów wielkich, czy arkan wielkich, one wyznaczają nam jakiś kierunek. To jest coś, co każdy człowiek przechodzi na różnych etapach w swoim życiu i u Ciebie pewien etap się kończy i mocno tutaj przychodzi do mnie taka myśl, że właśnie coś się kończy, a Ty albo będziesz chciał jeszcze poprawić to, co jest do poprawienia w tej rzeczy, albo tutaj kończymy, a Ty już się cieszysz na nową robotę, która Cię czeka, <laughs> ale która Ci przyniesie bardzo dużo, bardzo dużo zadowolenia i dobrych emocji, która może również Ciebie w jakiś sposób wzbogacić i rozwinąć. I bardziej bym się właśnie przychylała ku tej opcji, że masz teraz więcej na to czasu, że teraz możesz się tym zająć na serio, że sprawi ci to dużo radości, o czym mówi rycerz pucharów. Ta kobieta siedzi, jest skupiona nad wyszywaniem tego nowego denaru. Tutaj już ma ileś tych denarów przygotowane. Tutaj jest jakiś wadliwy może, a tutaj ma materiał, z którego korzysta i ty jesteś również skupiony, albo taka właśnie energia do ciebie przychodzi, takiego skupienia i pracy nad czymś, co żywo cię interesuje i chcesz to robić. Przynosi ci to wysokie poczucie własnej wartości. Robisz to być może nie dla siebie, tylko dla kogoś. Może jest to jakaś praca kreatywna, może jest to twoje hobby, na które teraz właśnie masz czas. I nawet może chcesz je zmonetyzować, tak? Czy zarobić na tej rzeczy jakieś pieniądze. I dużo mi tutaj podpowiada ta karta rycerza pucharów, że to albo ta czynność przynosi ci bardzo dużo radości, albo to, co robisz, to, co do ciebie przychodzi do zrobienia, przynosi dużo radości komuś innemu. I ten ktoś wyraża tę radość, wyraża to w sposób Przyjmuje to, podoba mu się to, jest za to wdzięczny i Ty to możesz również odczuć na takim głębokim poziomie. Wydaje mi się właśnie, że to może być ktoś inny, który będzie zadowolony z Twojej pracy. Ty również z siebie będziesz zadowolony, drogi byku, bo Ty potrafisz tak pracować, żeby wszystko, co robisz, miało sens, miało jakąś strukturę, a przede wszystkim było bezpieczne dla Ciebie. Tutaj jesteś w niezwykle bezpiecznym miejscu, dlatego że tutaj już się coś kończy lub nawet zakończyłeś to, nabrałeś bardzo dużo pewności siebie, pewności tego, że potrafisz i tutaj teraz masz czas, żeby się tym zająć i nad tym popracować. I to mogą być różne rzeczy, to mogą być właśnie jakieś finanse, jakaś praca kreatywna, ale to również może być praca nad Twoim związkiem, nad Twoją tężyzną fizyczną. Tak więc różne tutaj aspekty tej materii możemy przyjąć i Tobie się będzie to podobać lub też komuś również się to będzie podobać, o czym Ci ta osoba powie albo pokaże, że jest to dla niej wartościowe, że przynosi jej to dużo radości, że potrafi to docenić, że może nawet podarować Tobie bardzo dużo dobrych powodów do dobrej emocjonalności właśnie z tego powodu. Ok, zobaczmy, co mamy jeszcze pod spodem. To jest niesamowite, to jest kolejna osoba, Wy jesteście kolejną osobą, jesteście kolejnym znakiem, a pod spodem mamy, dla której pod spodem jest właśnie, albo która dostaje jakby w tym czytaniu głupca. Zobacz, masz świat i głupca. Coś się kończy, coś się zaczyna. Może właśnie to, że coś się skończyło, a ty nad czymś pracujesz i to doskonalisz, daje ci nowe możliwości. Może i zaczyna się dla ciebie jakaś nowa era, nowa praca. Budujesz nowy aspekt siebie, może właśnie związany z tym poczuciem takiej pełni. Czegoś dokończyłeś, zobaczyłeś coś, przepraszam, coś dokończyłeś, coś zakończyłeś, przekonałeś się Że to wszystko, co w tobie jest, tym, kim jesteś, wystarczy, żeby osiągnąć sukces i jesteś głodny tego sukcesu dalej. I to, że zajmiesz się jakąś pracą taką, która wymaga dużo skupienia, dużo doglądania detali różnych, ale ty to lubisz, byku. Może to jest właśnie coś, czym warto się zająć. Daje tobie dużo radości, komuś innemu dużo radości, co potrafi okazać i potrafi się odwdzięczyć. I to może spowodować, że zajmiesz się tą rzeczą na dobre. Chociaż na początku wydaje ci się, że to jest takie nieistotne, że może nawet, no gdzie, no po co ja mam się tym zajmować, co ja z tego będę miał w ogóle, to jest takie, nikt tego poważnie nie traktuje. Nie dbaj o to, że nikt tego poważnie nie traktuje. Ważne jest to dla ciebie albo dla tej osoby, dla której ty to robisz. Ale przede wszystkim jest ważne dla ciebie. Także skorzystaj z tej karty, czy z tej energii głupca, który namawia cię, wejdź proszę w ten portal, zobacz, co tam jest, bo może okazać się, że będzie to nowy, piękny etap w twoim życiu, drogi byku. Także dziękuję Ci za wysłuchanie tego czytania. Jeżeli tylko będziesz miał ochotę, możemy spotkać się w energii lwa na moim kanale. Dzięki, trzymaj się, cześć.